Pyk, słoniki są. Witam dzisiaj, piątek, weekendu początek. Zajebiście jest. I powiem jedno szczerze. Nie będę już nic komentował, nie chce mi się, zarobiony jestem. To już kurwa... Tak, tu wszyscy, nie wiem, komentarze czytam w internecie, to już nie jest śmieszne, to jest kurwa... To jest tragedia, no to wiesz, kto w Polsce żyje, w cyrku się nie śmieje. Także dzisiaj bez komentarzy, bez niczego. Wszystkim miłego weekendu. Spokojnego grilla, piwka. Zresztą piwko też mam, żeby nie było. Jak faza, to faza. I znowu parę rzeczy się tam pokazało, ale już naprawdę siły opadają, to już nawet nie siły, bo to już nawet taka totalna niechęć do tego, co oni robią, no kurwa. No jednak nawiążę. Samochody elektryczne. Polskie. W chuj tego jeździ, kurwa, po drogach. Co tam jeszcze było? Ten prom, który już na pewno pływa, kurwa. Z tym promem to jeszcze nie wiem, jakie chocki klocki wyjdą, bo tam były jakieś układy były ze Szwecją, że Szwedzi zbudują port, który będzie ten prom przyjmował. Oni zbudowali, a my tego promu nie zbudowaliśmy. Czyli nie wiem, czy oni się o jakieś odszkodowania tam nie upominają, ale o tym jest cisza. Nikt o tym nic nie mówi. Przypuszczam, że na pewno, no bo zainwestowali pieniądze po coś, co miało działać. Być może to będzie działać, bo podpiszą na pewno jakąś umowę z kimś. Kurde, muchy mi latają. Jakąś umowę z kimś, że ten port będzie działał. Ale miał działać na zasadzie tego polskiego promu. No mamy, kurwa, stępkę, której się nie da zezłomować. Co jeszcze mamy? Ileś tam, kurwa, milionów mieszkań. Też mamy. Nowy Ład. Kurwa. Okazał się bublem. Nawet sam Morawiecki to przyznał. Dobra. No to chuj, teraz będziemy mieli 1000 hal, kurwa, sportowych. I ja już je widzę. Jak moje dzieci, kurwa, na tych halach. Jak się na tych halach, kurwa, kształtują w zakresie sportu i tak dalej. I jeszcze, żeby było śmieszniej, nowy podręcznik do tej jakiej już, kurwa, jak to się nazywa? Ten nowy przedmiot. Historia i teraźniej, a hit. O, no i to jest w ogóle hit.
Popatrzcie sobie w internecie, jaki tam cytat jest. Że te dziewczynki się do mnie zalecały i po rozporku coś tam, no nie wiem, nie pamiętam dokładnie tego tekstu, ale poszukajcie sobie tego. No to jest kurwa hit pana Czarnka. Debilizm kurwa w totalnej postaci. Już o tych siostrach w Jordanowie nie mówię już. Bo to nie, no to człowieka kurwa żałość bierze, ręce opadają. Ja się kiedyś śmiałem z niektórych ich, nie wiem, wybryków, tak teraz to już nie jest śmieszne, to już jest kurwa tragedia, to jest paranoja, to jest kurwa tak chore. Ja nie mówię, że jestem trolem jakimś, bo nie jestem trolem. Jeżeli ktoś by robił coś normalnie, albo coś nie wyszło, to okej, rozumiem to. Ale oni nie robią nic normalnie. Przekop Mierzei Wiślanej. Ja nie wiem, 4,5 metra głębokości statków. Kurwa. No byłem na tym jebanym promie, tam są dwa pokłady w dół. Jak nie trzy. To nie jest 4,5 metra. Jeden tir to kurwa ma, nie wiem, 3 metry? To jest minimum 6 kurwa metrów w dół. Zwykłego promu takiego pasażerskiego. A gdzie jakiś statek kurwa, który jest załadowany kontenerami, czy tam nie wiem, węglem? Jak dla mnie to chyba ma jakieś kurwa 6, 7, 8, może nawet 10 metrów zanurzenia. No to kto przypłynie tą mierzeją? Poszły pieniądze. Chuj, mamy mierzeję. Dla jachtów kurwa i dla barek. Czyli co, będą te statki przypływać, będą przeładowywać na barki, żeby kurwa barka mogła przepłynąć. Jebane muchy. Żeby barka mogła przepłynąć. Kolejne koszta. No to na chuj takie coś robić. Ci ludzie w ogóle nie mają pojęcia do, nie wiem, do jakiegokolwiek interesu, do jakiegokolwiek rozwijania czegokolwiek, jakiegoś biznesu. Bo nie mówię, że to jest złe. To może i był dobry pomysł. Ale to trzeba było zrobić tak, żeby to kurwa działało, a nie, że gdzieś tam coś przypłynie, gdzieś tam przeładujemy, gdzieś tam poślemy. No kurwa. Bez jaj. Dobra. Koniec. Weekend jest. Krótka dygresja, nie chciałem się rozgadywać, ale jak zwykle wychodzi na to. Ja jeszcze kurwa mam włączony telewizor i pan Niedzielski się tam wypowiada. Kurwa, następny mądry. Nie chcę się tego słuchać. Dobra. Miłego weekendu, miłego grilla, miłego piwkowania. Niedziela do odpoczynku. W poniedziałek idźcie do pracy, bo jednak kurwa trzeba zarabiać pieniądze. Nie to, że wprowadzili znowu, kurwa, następny 1300 zł dla nierobów. Dla każdego, kurwa, czy pracujesz, czy nie pracujesz, dostajesz 1300 zł. No ja pierdolę, gdzie tu sens i logika, no kurwa.
Koniec, koniec! Dzięki bardzo. Miłego dnia, miłej soboty, miłej niedzieli, udanego grilla, smacznego piwka, dobrej zabawy. Jak to gdzieś tam do klubu się wybiera. Uważajcie na siebie. Na razie.